Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Speedowka i jest godzina, aż wam pokażę po prostu, aż wam pokażę, zobaczcie, zobaczcie. Gdzie to jest? O, nie wiem, czy to widać. Pierwsza w nocy, pierwsza w nocy, wtorek, wtoreczek w Toruniu. Wiem, że to było z piątkiem, ale nieważne. I Q&A ja wam postanowiłam nagrać, a czemu nie? W ogóle wiecie co? Wiecie, co wam powiem? Przed chwilą siedziałam sobie na Facebooku, przeglądałam sobie Facebooka, odpowiadałam na jakieś tam wiadomości na Asku i w ogóle wszystko. I nagle dostałam powiadomienie na telefonie, w ogóle nagrałam telefon, ale to wam nie pokażę. Dostałam angielskie pytanie do Q&A dzisiejszego, więc postanowiłam, no kurde, nagram teraz, jestem too excited, więc postanowiłam, że wam teraz nagram to Q&A. I zadała mi to osoba ze szkoły mojej. Nie wiem, czy to widać tutaj. Więc jest to trochę creepy i ja nie wiem, co mam o tym sądzić, nie wiem, szczerze mówiąc. Więc odpowiem na to pytanie po angielsku, na resztę już odpowiem normalnie. Także będziecie tu mieli napisy i w ogóle jeżeli chcecie, jeżeli nie będziecie rozumieć, co mówię, sorry za mój akcent itp., ale nie jestem perfekcjoniszem i w ogóle, więc lecimy. Alright, so I just got a question, an English question, which is weird because I don't do English stuff on my channel. So I'm just gonna answer it in English. So yeah, I just want to know, listen, listen, listen. I just want to know, who is it? That person said that, let me quote that. "I'm going to the same school as you and I found your YouTube channel, so I have some questions. Who are you?" I just want to know. I don't know, I'm just curious if I know you, inbox me, just inbox me. It's weird to be honest. It's really freaking weird because I've never actually spoke English on my channel. So listen, listen, listen now, everyone listen, pay attention. So the first question was actually on my Ask FM, so that's quite weird. So the first question is, who do you like the most in your school? I already answered it in my Ask FM. Oh my god, I have a nice highlighter. I like a lot of people in my school. To be honest, I like every single person because I love my class. I really do. I love my class. I have no reason to don't like them. So it's so hard to name like few people that you like. That's the point. I like every single person in my class, but if you want me to choose like the best ones, it will be my Polish mates, my Polish friends that I sit with every single break and lunch, and I just talk to them.
Mates. And their names are Patricia. Oh my god, I like her. She's so freaking funny. And Veronica, yeah, she has the same name as me. I know you don't have to say it. I know it, alright? I know it. You don't have to say it. I'm aware of that. You don't have to say it. I know it's weird because I'm going to English school, so I should like more English people because, you know, English, yeah, England, right? But there's like not that much people that I really feel like they're my best friends. I feel like I have only two English best friends, maybe one, maybe three, I don't know. It's quite difficult to, you know. So the first one that oh my god, I like her so much. She's so nice. Oh my god, she's so freaking friendly. It's Hannah. Oh my god, if you're watching this, just fucking inbox me. You have to inbox me right now because... No, you don't have to, sorry, that was weird. If you're watching this, inbox me. Oh my god, inbox me. I'm every single second I'm on Facebook, so yeah, I'm no life. I know, I'm no life. She's really friendly. She's, oh my god, she's so nice. She's really, really good friend. And I actually wrote that on her Christmas card. So I wrote, oh, she's like the symbol of true friendship, and that's right, yeah, she's like a symbol of true friendship. If you're watching this, probably you are, because I'm gonna send it to you. So, <laughs> yeah. Oh my god, what's wrong with my hair? I look so weird. Lol, look at me. I'm emo. Oh, and thanks for dealing with my spamming, because I'm spamming a lot. Oh my god, I'm spamming every single day. I'm like, hi Hannah, how are you? Oh, if you're watching this, I just want to say that you're my best friend. You're like one of my best friends, so thank you. Oh my god, I have a Facebook notification. I don't give a fuck who is now streaming on freaking Facebook. Just, oh my god, I don't give a fuck about it, so please. I was like, oh, maybe someone liked my photo, maybe someone commented, I don't know. No, someone is transmitting a freaking stream. I don't give a fuck. Alright, I'm not gonna answer any more questions, to be honest, because that's too long. It took me freaking 12 minutes to answer one question. It took me 12 minutes to answer one freaking question. One freaking question. 12. I'm just gonna move on to Polish questions because it's just taking too long. So, bye, English viewers! Dobra, ludzie, wiem, gadałam bardzo dużo po angielsku teraz i to się zazwyczaj nie zdarza, ale no miałam angielskie pytanie i to się zazwyczaj nie zdarza też, więc musiałam troszkę tak jakby Tak jakby się tym nacieszyć, więc kolejne pytanie od Naven Play jest, czy będzie Fallout na moim kanale? Nie mam bladego pojęcia, skąd takie pytanie się wzięło, bo ja Fallouta nigdy nie nagrywałam i nie grałam, szczerze mówiąc, nigdy w Fallouta. Może tam trochę chciałam sprawdzić te pierwsze części, ale no WTF, ale nie grałam w Fallouta głównie i nie mam zamiaru tego nagrywać, bo nie znam się za bardzo na tej serii, więc nie będę jej nagrywać i w sumie mój komp nie wyrobi tego. Następne pytanie od Gabriel Sławiński. Wolisz spędzać czas na mieście, w parku czy przy komputerze? Kiedyś, powiem wam coś. Kiedyś normalnie całymi dniami siedziałam przy kompie, w sumie do niedawna, do jakiegoś miesiąc temu, bo już od jakiegoś czasu już tak dużo czasu nie spędzam przy kompie, praktycznie w ogóle. W gry też tak często już nie gram, co jest dziwne bardzo. W sensie już pewnie mi ranga wygasła, ale bardziej teraz wolę chodzić na miasto. Ja głównie jak gdzieś wychodzę, to lubię, bardzo lubię chodzić do kina, na jakiegoś paintballa, czy coś, na takie rzeczy, które są opłacalne, tak? Które na przykład nie idę na miasto, żeby pochodzić sobie po pieprzonym, kurde, chodniku i potem wrócić do domu. Ja nie widzę sensu w takim czymś. Ja muszę, jak idę na miasto czy coś, to muszę mieć powód, żeby iść tam, tak? Ze znajomymi, no okej, to jest fajne, ale żeby coś robić na tym mieście, to wtedy super, to mogę chodzić codziennie, naprawdę. Codziennie, o każdej porze dnia i nocy, może nocy nie. No, także to jest moja odpowiedź. Okej, następne pytanie od Yoshito Mayoshi. Kiedy zjesz mojego kebaba? Wiesz, powiem ci, że powinnam twojego kebaba już spróbować bardzo dawno temu, bo jesteś naprawdę utalentowanym Turkiem. Utalentowanym Turkiem, który wie, jak się robi baraninę, więc hopę, zrób mi proszę ciebie kebaba, bo twoje kebaby są na pewno spoko. Kolejne pytanie od Irish, od Irisha Daltonisty. To dlaczego masz brązowe ściany? Ściany. Otóż specjalnie dla ciebie, Irish, specjalnie dla ciebie. Pokażę ci teraz, że moje ściany nie są brązowe. Proszę zobaczyć. A, to nie widać w sumie. No to dobra, weźmiemy sobie moją piękną lampę. Moją piękną, mega działającą super lampę. I zobacz. Proszę się zapalić. Halo! O! Boże! Zepsułam lampę. Zepsułam lampę, musicie mi wybaczyć, ale przerwa. Moja lampa zaszwankowała niestety, więc będę się oświetlać światłem z komputera. Naprawdę zarąbisty pomysł. Słuchajcie, moja odpowiedź jest taka, że moje lampy nie są brązowe, one są fioletowe.
Tylko że mam słabe oświetlenie, no teraz jeszcze słabsze, więc. Kolejne pytanie to: Speedówka, czy jesteś z Głogowa lub okolic? Nie, jestem z Kamiennej Góry, aktualnie mieszkam w Anglii, jakbyś nie wiedział. Kolejne pytanie, nie ma już pytań. Dzisiejszy Q&A był chyba najdłuższym Q&A w mojej całej historii, w sensie odpowiedziałam około 12 minut na jedną odpowiedź. Rozumiecie to? 12 minut. Jedna odpowiedź. 12 minut. 12 minut na jedną odpowiedź to jest mad. To jest bardzo... Patrzcie, jakie mam oświetlenie teraz. <laughs> I w ogóle jest już pierwsza 11, więc... Co? Co? To jest oszukaństwo. Przecież zaczynałam odcinek o pierwszej. Odcinek trwał już 18 minut 45-46 sekund. I czemu na czasie pokazuje 12 minut? Oszukaństwo! Oszukaństwo! Dobra, muszę się tu jeszcze doświetlić na pożegnanie. Nie wiem w sumie, jak ten odcinek wyszedł, ludzie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ja lecę to montować. Zaraz lecę spać, bo jest już pierwsza w nocy. Oh my god, I'm so mad. Następne Q&A możecie, będzie niedługo. Postaram się, zależy kiedy zadacie pytania. Więc trzymajcie się i zadawajcie pytania. Pa. Why I'm gotta look so good? Ale jest ciemno. Lol, wyglądam jak jednorożec. Jednorożce są spoko, kiedy jesteś w nich. Bo jednorożce są spoko, kiedy one biegają wokół ciebie. Nie, koniec z grzywkami, nie jestem jakimś gimbusem, tak? Co ja robię? Koniec odcinka.